Ryu to słodki mały smok, który towarzyszy naszym bohaterom w ich przygodach w Ninjago Powstanie Smoków. Jednak kim, a raczej czym tak naprawdę jest? Dzisiaj przyjrzymy się ciekawej fanowskiej teorii, która jest naprawdę interesująca i co ciekawe w miarę sensowna. Jeszcze przed sezonem wydawało się, że Ryu jest smokiem źródła, nawet chyba w jednym z opisów tak było z tego co pamiętam. Jednak sam sezon zdaje się tą teorię obalać, ponieważ jak się okazuje mamy tylko i wyłącznie siedem pradawnych smoków źródła, od których pochodzą moce żywiołów. Jednak istnieje pewna fanowska teoria, która nie wyklucza tego, że Ryu ciągle tym smokiem źródła jest. Mówi ona, że Ryu został stworzony przez fuzję. Jak wiemy, fuzja w jakiś sposób łączy się ze smokami źródła, to one ją stworzyły, więc niewykluczone, że z tej ich smoczej energii powstał również Ryu. Jak wiecie, pramatka pierwszym smokiem nie była. Jej imię z angielskiego, czyli Firstborn, odnosi się do tego, że została urodzona jako pierwsza. Była pierwszym smokiem, który się urodził, ale nie pierwszym, jaki istniał. Najprawdopodobniej ona również powstała z mocy siedmiu smoków źródła i niewykluczone, że Ryu również. Jeśli to prawda, to idealnie zgadzałoby się to z tym, że mamy nowe moce żywiołów po fuzji, których wcześniej nie widzieliśmy. Jak wiemy, wszystkie moce żywiołów pochodzą od właśnie siedmiu smoków źródła, jednak po fuzji dostaliśmy nowe, jak na przykład technologia czy ciepło, których wcześniej nie było. Co jeśli te moce pochodzą właśnie od Ryu? Ryu, który jest ósmym smokiem źródła stworzonym dzięki fuzji, jest stworzeniem stworzonym z czystej smoczej energii. No wiem, że brzmi to dość szalenie, jednak jeśli przeanalizujemy sobie wszystkie wątki w serialu, wszystkie informacje, jakie dostaliśmy, to wcale nie wydaje się to aż takie głupie, jakie na pierwszy rzut oka może być. Nie wiadomo, ile mocy pochodzi od jednego smoka, patrząc na to, że mieliśmy dość sporo tych mistrzów jeszcze przed fuzją, to można domyślać się, że jeden smok jest w stanie podarować kilka mocy żywiołów, ale to tylko taka luźna teoria. Zgadzałoby się to z tym, że Ryu stworzył zupełnie nowe moce, jak na przykład ciepło czy technologia i co więcej jest w stanie te moce doładowywać. Zauważcie, że Ryu doładowuje tylko i wyłącznie Sorę. Lloyda czy pozostałych ninja nigdy nie doładowywał. Dlaczego? Być może smok, który stworzył daną moc, jest w stanie ją doładować, ale nie jest w stanie doładować żadnej innej. Ale to już tylko taka moja luźna sugestia. Krótko podsumowując to wszystko, Ryu jest ósmym smokiem źródła stworzonym z energii poprzednich siedmiu podczas fuzji. Pochodzą od niego nowe moce żywiołów, jak na przykład ciepło czy technologia, i jest on równie potężny co jego starsi bracia i siostry. Potwierdza nam to fakt, że Ryu jest niezwykle ważny w planach Lorda Rasa. Rasowi niezwykle na nim zależy, a przecież jego interesują tylko i wyłącznie smoki źródła, bo o pozostałe tak naprawdę w ogóle nie dba. Dajcie znać, co myślicie o tej teorii i jakim smokiem według was jest Ryu. Tymczasem dziękuję za uwagę. Hej!